Cześć, witajcie. Dzisiaj sprawdzimy sobie, co, co znajduje się w M R E menu numer dziesięć, chili and macaroni. To jest makaron z chili pewnie. Pakowane podwójnie. O, coś nowego widzę. Twizzlers.
Co to?
Jakieś, e, jak żelki to wygląda, tak.
Żelki?
E, to są e, wiśniowe chyba. Tutaj mamy chili and macaroni, główne danie nasze. Teriyaki beef stick znowu, kolejny raz. Cheese spread z jalapeno, ok. Będzie bardziej ostro. Crushed red pepper. O,
Ostra papryczka.
chyba tak. Krakersy mm, warzywne.
Warzywne?
Tak, one były na początku w, chyba w pierwszym albo drugim menu, one są dobre. Co tutaj mamy? Lemon Poppy Seed Pound Cake. Cytrynowe, e, cytrynowe ciasto.
O!
Okrągłe. Nie było czegoś jeszcze takiego. Beverage Powder Orange. Natural and Artificial Flavor. Dobra, zobaczymy. Myślę, że to będzie lepsze niż ostatnio. Łyżka. Nasz podgrzewacz. Mamy tutaj folijkę na ciepły napój, czyli kawka też będzie. Mamy cukier, kawa, zapałki, śmietanka, gumy jabłkowe, cynamonowe, chusteczka mokra, chusteczki suche i sól. No cóż, zaczynamy od podgrzania znowu naszego dania głównego. Niech już nam się tam grzeje. Zalewamy wodą. Chyba przelałem, ale może zadziała. Zaraz się okaże. No, startuję. Czuję, że robi się ciepłe, no, może coś z tego będzie. Wrzucamy główne danie
I serek?
i chyba serek wrzucimy z drugiej strony. Już jak wrzucę do tego. Syczy, robi się ciepłe. Odkładamy na bok, niech się grzeje. A my po kolei może tak, zrobimy sobie napój. Czy tu mamy podane, dokąd wlewać? Nie mamy.
Ale masz napisane, ile wlać.
O, czuję zapach.
Jedna druga canteen cup.
Tak, no to... Czyli no takie szklanki generalnie. Nie będę ich zalewał do pełna.
Powąchaj, co czujesz?
O nie, to nie jest ładny zapach. To znowu jest chemiczny.
To znowu jak ten plusz był kiedyś, wydaje mi się.
To jest chyba to samo.
No.
Niestety.
No trudno. Spróbujemy, trochę pijemy. Widzę, że nie wlałem porówno, więc tutaj nie wsypałem porówno. To do tego wleję do pełna, a tutaj wleję trochę mniej. Dobra, te akcesoria sobie odłożymy na bok, bo to nam nie będzie potrzebne na razie. A, papryczka. Dobrze. O, i kawka jeszcze jest. Zaraz sobie kawkę zalejemy. Jak kawka wygląda w środku? Okej. To jest w porządku.
Tym razem się napijemy kawy.
Tym razem się napijemy. Nic jej nie jest.
Przynajmniej kawa ładnie pachnie.
No, kawy za, nawet za bardzo mieszać nie trzeba. Dobra, weźmiemy sobie tutaj jeden pojemniczek. Sprawdźmy, jak wygląda nasza, nasza papryczka. Ale ten ser, a to w sumie może być do krakersów.
Tak, do krakersów posmarujemy sobie. Będą kanapki.
Chyba że do dania y, głównego też. O, to jest to, co było przy poprzednim makaronie.
O, w menu chyba numer trzy.
Możliwe, nie pamiętam już. Ciasteczko. Ciasteczko z makiem.
I wyjmij sobie ten.
Nie widziałem. Oj, kawałek ciasteczka został. To jest Lemon Poppy Seed Pound Cake. Dobra, nie wiedziałem, co to jest poppy seed, czyli poppy seed to będą po prostu ziarenka maku.
Czyli ziarna maku.
Tak.
Myślałam, że to w ogóle zboże będzie.
Nie, to są ziarna maku. Tu mamy krakersiki. Troszkę połamane. Znaczy jeden połamany. No i nasz paluszek. Co zrobimy? Mamy dwa. A jakoś tak tego jest dużo tutaj, bo te przyprawy wsypałem.
A ten patyczek mięsny jadłeś z serem?
Hmm, chyba jedliśmy.
Nie, jedliśmy z sosem barbecue.
Okej.
A z serem nie.
Z tym zjemy.
Nie, z serem.
Z tym też. To nie ma nigdzie chyba tutaj napoczętego końca. <laughs> To od czego zaczynamy?
O, ładnie pachną.
Od czego zaczynamy? Od deseru? Od ciasteczka?
Albo już ser się zagrzał, sprawdzisz może.
O, pewnie się zagrzał.
Może danie główne też już jest ciepłe.
O, niech się grzeje. Ser się tak zagrzał, że jest cały mięciutki. Dobra, gdzie go wlać? Zrobię tak. Żebyś miała bliżej i tam wleję.
Tutaj. Dobra.
Ten z jalapeno bardziej mi smakuje niż ten zwykły.
A ostatnio często się trafia.
No dwa razy mieliśmy w sumie. <clears throat> Dobra, to patyczek z serem, tak?
Niech będzie.
Próbuj.
Bardzo fajne połączenie.
Mhm. Na ostro. Próbuj. Też jest dobre, to nie jest bardzo mm, ostre. Dla ciebie jest.
Jest, ale, ale jest dobre. Jest ostre.
Trzymaj. Masz krakersika. Zrób sobie kanapkę jak chcesz. Ja sobie zrobię tak. Troszkę serka, troszkę przypraw.
Ostre z ostrym.
Mhm. Te przyprawy są ostre, ale w tamtym, w tamtym menu wcześniejszym były ostrzejsze. W tym makaronie poprzednim. Przynajmniej dały w tym makaronie więcej ostrości.
Może tak dlatego też, że było na ciepło.
Może tak być. Ale tam była inna mieszanka też.
A, myślałam, że to to samo.
Tam było coś w nazwie chi, mm, hot sauce powder, coś takiego.
Aha, to jest po prostu czerwona papryka.
<clears throat> Tak.
Papryka.
Dobra, zostawię trochę tego, tych nasionek do obiadu, do głównego dania. Dobre krakersiki, co? Lepsze niż te zwykłe.
Dobre krakersy i ser. Zdecydowanie ten na ostro lepszy.
Próbowałaś krakersa samego?
Bardziej wyrazisty. Nie.
Spróbuj sobie. Czuć fajny smak tutaj tego, tych mm, krakersów.
Są fajne, chrupiące, nie kruszą się aż tak bardzo i czuć w nich taki posmak lekko warzywny, taki bardzo lekko warzywny.
Tak, ale, dają, ale mają jakiś smak przynajmniej, bo te czyste, to one są takie bez smaku w zasadzie. Drineczek? No jest tutaj ten, ten posmak, który mnie osobiście nie do końca odpowiada, ale może być. Był w którymś mm, M R E napój pomarańczowy, taki dobry pomarańczowy napój. Jak, jak Fanta, jak Mirinda smakował, nie?
Pachniał jak Fanta, smakował jak sok pomarańczowy. Był bardzo dobry, taki esencjonalny.
Tak, coś takiego. Mhm. Tak.
Ale to jest gorzkie. Taki ma posmak, taki jakiś
Mhm. Jest tutaj jakiś witamin, coś tutaj jest. Mówię, on, ja pamiętam z dzieciństwa, jak był ten plusz, czy plusz Active, te tabletki takie, one tak pachniały i tak smakowały.
dziwny ten posmak. Nie chciałabym tego pić tak na co dzień.
Mm, nie, zjadaj krakersa. Ja sobie ciacho spróbuję. Już. O, pół. U, czuć cytrynkę w zapachu. Ładnie pachnie. W środku jest sporo tego maku. Wszędzie jest ten mak. Fajnie jest zrobiony, bo ten mak jest wymieszany tak, że jest wszędzie. Nie jest w takich skupiskach, nie jest zbrylony w różnych miejscach, tylko jest rozrzucony po całym ciasteczku w zasadzie. Nie opadł nigdzie i tak dalej.
Czuć bardzo dobrze cytrynkę. Aromat cytrynowy czuć. Jest na tym ciastku też lukier jakiś. Tak jak przy poprzednim ciastku było. Było czuć ten lukier. Coś tam odrobinkę chrupało pod zębami. Tutaj też tak jest. Bardzo dobre. Taka typowa babeczka cytrynowa. I do tego...
Ładny, ładny cytrynowy zapach.
<clears throat> I kawka do tego. Bardzo dobre.
Ta odrobina maku sprawia, że ta konsystencja jest taka inna.
Mhm.
Fajnie chrzęści między zębami, pod zębami.
Mhm.
Fajny efekt.
Tak, czuć ten mak, jak strzela w zębach, nie? Tak pęka.
Tak, tak, no.
Mhm. Chcesz z serem?
Nie.
Mm. Mi pasuje.
Nie będę patrzeć.
Kawka do tego. Ale cukiereczki zostawimy na koniec. Po obiedzie. Czy teraz?
Może być po głównym daniu. Kawa jak zawsze. Ładnie pachnie, dobrze smakuje.
Dobra, rozpuszczalna kawa, naprawdę. Smaczna.
Jak na kawę rozpuszczalną, spokojnie można by ją pić.
Mhm. Na pewno nie jest to jakaś najtańsza, najgorsza kawa rozpuszczalna, tylko to jest to jakieś na pewno lepszej jakości. Danie główne zagrzało nam się bardzo mocno, jest gorące, nie mogę utrzymać w rękach. Także wylewam tutaj gdzieś, pod warunkiem, że uda mi się otworzyć, bo jest mega gorące. Okej. O, jaki śmieszny makaron. Zaraz zobaczycie. Takie rurki.
Trochę kolanka.
Takie klanka, no klanka, rurki takie. Ale widzę też, że jest mięso mielone. I jeżeli to jest chili, no bo chili to jest taka potrawa ogólnie w Stanach, jeżeli dobrze kojarzę. U nas chili mówi się na papryczkę albo na jakąś tam przyprawę chili. A u nich chili to jest właśnie jakieś takie danie, coś właśnie na ostro i z fasolką.
To próbujemy.
Próbuj. Smakuje jak któreś danie, które już jedliśmy. Co to było?
Chyba jak te kuleczki mięsne.
Kuleczki mięsne, tak. Praktycznie identycznie smakuje.
Nie do końca, bo one były bardziej pomidorowe. Tam miałeś wyczuwalny mocno taki pomidorowy smak.
Mhm.
Widziałeś ziarna pomidorów, to znaczy pestki z pomidorów.
Ale
A to jest bardziej mięsne.
tak, ale bardzo podobny ma mm, smak.
Tutaj się
I ostre jest.
jest ostre i wydaje mi się, że ma podobny zestaw przypraw.
Mhm.
Zioła się mocno tutaj czuje. Dużo ziół.
Ale bardzo dobre. Osobiście mógłbym to bez problemu jeść. Bardziej na ostro.
I jak?
Mhm. Na ciepło zdecydowanie mocniej czuje się ostrość tych przypraw. Mocno pieką. Danie główne samo w sobie jest naprawdę też dobrze ostre.
To ja spróbuję. Może to przeżyję.
No, lepiej będzie ci smakować napój za chwilę. Mówię, danie, danie główne jest dobrze ostre. Dobrze przyprawione jest. A te przyprawy to już na, dla kogoś, kto naprawdę mocno ostre lubi.
Ale pasuje do tego.
Mhm.
Czuje się ogień, tak. Mhm.
Pasuje.
Ale pasuje.
Ale, ale według mnie wystarczająco ostre jest samo to danie.
Fajnie się łączy.
Nie ma konieczności dodawania tych ostrych przypraw.
Ale ta papryka dodaje trochę takiego innego posmaku.
Weź sobie trochę sera, nie wiem, czy tam jeszcze jest więcej, bo ja nie widzę.
Jest, jest. Sporo.
Ścianka mi akurat zasłania.
Jest sporo sera jeszcze.
Trochę sera na łyżeczkę. Też do, do siebie pasują.
Z serem też bardzo fajne.
Mhm.
Tak, bardzo dobre.
Fajnie, że można łączyć te niektóre właśnie tutaj rzeczy, niektóre składniki, tak jak właśnie ser z tym daniem. Pasuje to do siebie. Ser z mm, z krakersami, też pasuje.
Krakersami?
Ser z ciastkiem też pasuje.
Nie, nie pasuje.
Nie próbowałaś, to nie wiesz. Kiedyś nagram jakiś odcinek z różnymi mieszankami jedzenia, co dziwnego lubię jeść i mieszać. Zobaczycie.
Nie róbcie tego w domu.
Ja podejrzewam, że nie jestem jedyny. Dobre danie.
Smaczne.
Dobry zestaw. Mhm.
Fajny makaron, dobrze ugotowany. Dużo tego mięsa.
Tak, dużo mięsa, dużo makaronu.
To nie jest nawet tak, że to jest makaron z mięsem. Bardziej bym powiedziała, że tak, tak, że jest tego mięsa na tyle, co tego makaronu.
To jest tak jeden, jeden do jednego bym powiedział, że jest. Mhm. Bo to w sumie było chili and macaroni, czyli chili z makaronem, a nie makaron z chili.
A wtedy chyba było chicken with noodles, czy coś takiego.
Nie pamiętam. Chicken noodle, chicken noodle, coś takiego. Ja zjedę do końca, to spróbujemy następnej rzeczy.
A coś nam jeszcze zostało?
No, żelki.
Żelki. Bardzo ładnie pachną.
Tak, o tak, pachną super.
Wiśniowo.
Mhm. Śmieszne, bo nie są okrągłe, tylko są takie ścięte.
Jakby je kroili w ten sposób, z większego.
Mmm, mocno wiśniowe są. Dobre. Nie są mocno słodkie. Są słodkie, ale nie są bardzo słodkie.
Nie są mocno słodkie, są mocno owocowe, są dosyć twarde.
Mhm. Tak. Nie jak żelki, tylko bardziej coś pomiędzy żelkami i cukierkiem. To jest takie suche dosyć.
Ale wiesz co? Na tym opakowaniu było coś, że candy właśnie.
Tak?
Mhm. Ciekawe, jakby to ssać jak cukierka.
Mhm. Tak jest, Nips Candy. Mhm. Low fat snack. No, w składnikach mamy syrop kukurydziany na pierwszym miejscu, później jest cukier, cukier, a jakieś tam dodatki. No i mamy naturalny i sztuczny smak. I sztuczny barwnik. Ale smakują naprawdę dobrze. Tylko że też nie zje się ich dużo. Są, mają specyficzny smak i konsystencję.
Są takie, tak, są dosyć twarde i też się tak wklejają w zęby trochę.
Dosyć twarde. Mhm.
Jak na przekąskę, żeby sobie wziąć kilka, ale nie całą paczkę naraz na pewno.
Mhm. To jest tak, że można zjeść jedną sztukę, poczekać kilka minut i na przykład kolejną zjeść. Wziąć sobie to, nie wiem, jako przekąskę jakąś, nie wiem, jak się siedzi na przykład przed komputerem. No w sumie gdzieś w drodze, jak się jedzie albo idzie właśnie, otworzyć sobie paczkę, wsadzić do kieszeni i co jakiś czas sobie sięgnąć po jedną sztukę taką. No jak już to się pogryzie, okleja się na zębach, no to trzeba chwilę czasu poświęcić, żeby się tego pozbyć.
Żeby się tego pozbyć. Mhm.
Dlatego tak jak mówię, że jest ok, ale można sobie zjeść jedną sztukę, poczekać aż się całkowicie rozpuści i za jakiś czas sobie wziąć kolejną.
Ale tak do ssania jak cukierek to raczej się nie nadaje.
Raczej nie.
Za wolno się rozpuszcza i też y, jest bez smaku wtedy.
Mhm.
Dopiero jak się pogryzie, to ten smak wychodzi.
Tak, ale może to być właśnie takie coś, jakby to powiedzieć, jak ktoś potrzebuje y, czymś się zająć, coś sobie, y, nie wiem, jeść, coś sobie, jak nie wiem, paluszki ktoś sobie powiedzmy chrupie, coś podgryzać, tylko taki właśnie taka przekąska, to można sobie coś takiego właśnie wziąć i po prostu jeść powoli, bardzo powoli.
Podgryzać. Jeżeli nie masz możliwości na przykład zjeść, a jesteś głodny, bo tak, żeby przetrwać. Żeby przetrwać do kolejnego posiłku.
Mhm. No to tak jak mówię, no to można przez kilka godzin nawet to powoli. No może nie kilka godzin, ale, ale przez dłuższy czas można sobie to podjadać.
Menu ciekawe, różnorodne.
Ciekawe. Mhm. Nie było za słodkie, nie było w stronę właśnie słodyczy, słodkości. Tak jak nieraz, że mieliśmy jakieś, nie wiem, ciastko, mus, do tego szejka mleczno-kakaowego na przykład i jeszcze jakieś, nie wiem, cukierki czy coś takiego.
Tutaj było tak zbalansowane.
Fajnie, fajnie zbalansowane, tak, no.
Mhm.
Bardzo fajnie.
I fajnie, że konsystencje były różne. Krakersy kruche, to ciastko takie jak babka, mięciutkie.
Mhm. Jedno z lepszych dań w sumie, na pewno w czołówce uplasowałoby się, gdyby, gdybyśmy robili ranking.
Wysoko, dosyć wysoko.
Były lepsze, ale to jest na pewno gdzieś, no może po środku powiedzmy, z tego co do tej pory jedliśmy.
Tak, bo było sporo dobrych menu.
Mhm.
Całkiem ciekawe te racje.
Ciekawe, tak. Mhm. Ja jestem ciekaw też kolejnych już, bo no lubię to odpakowywać takie.
Właśnie to jest jak taka kinder niespodzianka.
Tak, dla dorosłych, no. Za, za każdym razem coś innego i nigdy nie wiesz, co będzie w środku, no bo nie jest napisane na opakowaniu. Poza menu, poza głównym daniem, nie wiadomo, co tam będzie.
A nawet jak wiesz, bo widziałeś filmik, albo wiesz, co mieli inni, to nie wiesz tak naprawdę, jak to będzie smakowało.
Ale to nie jest tak, że za każdym razem to się powtarza, bo na przykład jak oglądałem niektóre menu u jednego, u drugiego, u trzeciego, powiedzmy to samo menu, to nie, nie mieli identycznych rzeczy. Zawsze było coś innego. Nie było dwóch, trzech identycznych paczek, identycznych zestawów. Zawsze czymś to się różniło. Albo napojem, albo on miał kawę, ten nie miał kawy i powiedzmy inne ciasteczko mogło być, jakieś inne przekąski, inne dodatki takie.
Dodatki.
Tak, za-, zawsze było coś takiego innego.
Tylko danie główne jest to samo.
Tylko danie główne jest to samo, a, in, a reszta rzeczy jest tak jakby trochę losowo, albo może jakoś etapowo, że powiedzmy przez jakiś tam okres czasu powiedzmy tak, by pakowali takie akcesoria, później takie, albo może zależy co, co akurat dostali gdzieś tam z jakiejś fabryki, czy, czy kupili, no trudno powiedzieć.
Produkowali ten zestaw.
Chyba temat wyczerpaliśmy, także teraz wasza kolej. Łapeczki w górę, subskrypcje. Mam nadzieję, że podobało się. Zapraszamy do kolejnych filmów i zerknijcie na to, co już było wcześniej. To jest menu dziesiąte, więc dziewięć filmów już za nami. Jeśli nie widzieliście, to zapraszamy. Dzięki wielkie. Do zobaczenia następnym razem. Na razie.
Cześć!